Wyobraźcie sobie, chłopaki, że podjeżdża do nas Naomi Campbell w Mercedesie Cabrio.
Marzyciel, co ty oszalałeś? Co niby miałaby tu robić?
A co ty możesz wiedzieć, kretynie? Mogłaby zabłądzić i tu podjechać. Przecież to możliwe.
Okej, okej, podjeżdża i co?
Dobra, i wyobraźcie sobie, pyta nas o drogę.
Okej, nawet jeśli zabłądziłaby gdzieś na naszym osiedlu, jednego możesz być pewien, to nie nas zapyta o drogę.
Okej, to więc pyta nas o drogę i od razu ulega wdziękowi mojego stylu. Po czym odjeżdżam z nią, nie oglądając się na nią.
Człowieku, spójrz na siebie, opierdalasz się, nie masz roboty, jarasz zielsko całymi dniami, będzie się tobą zachwycać pięć dni, a jak odkryjesz, że jesteś klepiącym biedę koleżką z blokowiska, zostawi. Modelki to dziane suki, kleisz?
Tak?
Tak.
Tak sądzisz?
Mhm.
Kurde, zepsułeś mi zajawkę. A ty co, kurwa? Komunikuj się, komunikuj. Znów zjarałeś całe zielsko, grubasie?